Dzień dobry, moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Space Empires 5. Ja jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem. Kolejny odcinek i jedziemy dalej z tematem. W poprzednim odcinku, co prawda to było parę minut temu, znaczy parę sekund temu, ale dobra. Aha, sensory badamy. Dobra. Dobra, aha, jeszcze, o, dobrze, że zobaczyłem, patrzcie, by mi się zmarnowało dużo, dużo, dużo punktów nauki. Dobra, to wiecie co, to może w takim razie rzeczywiście pójdźmy w to medical treatment. To ma sens, bo medical treatment to lepszy life support, a life support lepszy to jest więcej załogi może nam utrzymać, takie podtrzymywanie życia. Tylko martwi mnie trochę, że psychologia, czy technologia odpowiedzialna za kwatery mieszkalne z jakiegoś powodu jest taka droga, a 150 załogi to jest maksymalne, co teraz może mnie stać. Life support poziom 4. Aha. Dobra, tu się widzę budują. Dobra. Kolonialne statki 3. Super. To tak, ty pójdziesz skolonizować. Który jest największy? Huge, large, medium. No to ty będziesz stolicą systemu. Stolicą systemu. Kolonizujemy, bardzo proszę. O kurde! Ten układ nie jest jeszcze dostatecznie wyczyszczony. A tak. Atakować to. Co to jest? Zaraz się dowiemy. Jeden statek. No to jest, zmiećmy go. To są JVC 2. Okej, spoko. No to do dzieła. To idzie na zwrot i na czołowe zderzenie. Oj, to się chłopie zdziwisz. Co ty w ogóle masz na tym? Na sobie? Reaper Beam. O kurde, to może być groźne. Co to jest Reaper Beam?
To jest groźne, 110, o kurwa. Krótkiego zasięgu, wysoce intensywna wiązka fuzyjna. Z jakiej to technologii, ja się przepraszam, pytam? Nie podaję. Szkoda, że w tej grze nie można czegoś takiego, znaczy inaczej, można oczywiście jak najbardziej doprowadzać do abordażu statków, tylko to jest trudne jak diabli. Au. Dobra, obrywasz, widzę, gościu. Ale my też obrywamy. Au. A dobra, on jest jechany mocno. O, <laughs> kolego! Z czym do ludzi? Ja przecież tu mam tarczę. Ha, ha, kurde. Wszyscy żyją. A kto umarł, ten nie żyje. Cytując klasyka. Dobra, kolonizować tutaj planetę tymczasem. I kolonizować. I to wszystko już jest nasze. Natomiast tu chętnie bym jeszcze wybudował sobie ships. Bo tu mamy co? Tu nie mamy nic oprócz tej planetki, więc zbudujmy im bazę ochronną. To właśnie, czy ja tu dawałem te... Tak, dawałem bazy. Ale teraz też te bazy trzeba, kurde, przerobić na lepsze, bo... Dobra, nieważne.
Dobra, co my tu mamy? Jeszcze z takich mniejszych. Tu tutaj ewentualnie. Dobra, jedziemy. Dobra. Portraits flag. Aha, jeden statek jest uszkodzony. Tak, dobrze widzę? Tak, do stanu takiego, że mu silniki trzasło. Dobra. Poczekajmy tutaj. Okay, jak przebiega budowa naszego tutaj, naszej bazy obronnej? No zarąbiście! Dobra, w takim razie ty construction polecisz tutaj i zbudujesz mi tutaj bazę obronną. Dzięki czemu tą flotę pierwszą, będę mógł zwolnić. O, to jest zwłaszcza, że to jest potężna flota. Dobra, no to jedziemy. To jest. Mam nadzieję, że się wam gra podoba, bo ja zdaję sobie sprawę z tego, że tego typu gry niestety bardzo ciężko się ogląda, bardzo ciężko się też nagrywa je, biorąc pod uwagę, że trzeba cały czas praktycznie... Aha, dobra. No dobra, czyli to po prostu będą dwie imperialne kolonie. Okej, dobra. Technology Minister, we have the Blue Cruiser level 5. Heavy Hull Customization. Nie to, tylko chciałem to. Medium nie. Applied Science, Heavy Hull. Heavy Carrier Battleship. Large Freighter.
O kurde. To od razu mamy na dzień dobry tyle tego? W ogóle ten battleship, co? Kurde, patrzcie. I nie mogę w ogóle tego battleshipa sprawdzić, nie? Co to jest ten? Znaczy, jaką ma tą? Jaki ma maksymalny hull, ale moment. Inaczej to zrobimy w takim razie. Create statek cruiser 750. Dobra, już widzę, 750 kilo to jest minimalny dla pancernika tonaż. No. Poziom piąty, poziom piąty, poziom piąty, poziom piąty. No, kurde, dobra. Dobra, tu mamy... Aha, to w następnej turze się będą. Dobrze. Czyli w takim razie badamy teraz heavy. No, panowie i panie, jeżeli zbudujemy pancerniki, to to będzie specjalny projekt. O tak. I przy każdym z tych tutaj przy każdej z tych planet będzie budowana gwiezdna kuźnia. Teraz pytanie za 100 punktów. Czy Gwiezdna Kuźnia w jakim 4 lata, 6 tur? 4 tury, 6 tur. Jasne. 6 tur, 10 tysięcy. A z kolei normalna stocznia wybuduje mi w 2 lata, dwie tury. Wow.
Ty, a może nastąpić incepcja? W sensie... Czy... <laughs> Patrzcie! To jest piękne! To jest piękne! Warp Point Defense System może zbudować gwiezdną kuźnię. Okej. 5 tur. <laughs> I następne 5 tur będzie kolejne. O ja pierdzielę, to jest po prostu piękne! Ja mam nadzieję, że wy rozumiecie, co teraz się stanie. O ja pierdolę, nie, ja takiej okazji nie mogę przepuścić. Dobra, tutaj się buduje, tak? Stocznia. Ja pierdzielę, ale to będzie po prostu piękne. Dobra, następna tura. Stocznia może budować stocznię. No kurde, to jest po prostu taka piękna incepcja, tylko w tej grze to jest możliwe. I teraz będziemy mieli dwie stocznie. To jest imperialna kolonia. Teraz będziemy mieli dwie stocznie. Imperial Colony. Będziemy mieli dwie stocznie i każda z tych stoczni buduje kolejną stocznię. No po prostu piękna hydra. Dobra. Mamy trzy nowe kolonie. <laughs> Battleshipa możemy budować! Ile to ma? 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 750 pewnie, co? 850, kurde! Ja nie mogę! <laughs> Ale jaja! 200 załogi, 200 tego, kwater. No 200 załogi, nie? Jeden mostek i maksymalnie 10 ruchu. Ergo maksymalnie 10 ruchu podstawowego, nie?
Wow. Dobra, lecimy dalej w pancerniki. O. Ja pierdolę, dobra. Zacznijmy od tego Cargo Space 32, 25 tysięcy, dobra, to tak. Ponieważ ty jesteś centrum kolonii, to Space Yard, Spaceport. Dobra, czekaj, ile ty masz tutaj? 56, 101, 101. Dobra, damy ci po 5 ośrodków ekstrakcji radioaktywnej i 5 farm. No, rafinerii, tak? Resupply oczywiście depot. Medical Lab. To na cały system działa i to działa w ten sposób, że właśnie 70% szybciej populacja wzrasta, nie? To tak przypominam tylko. O kurde. <laughs> Dobra, i Research Center poproszę kolejny. Moment. 2, 12, 13, 14 na 25, czyli zróbmy tak, 4. Dobra, i zawsze jedną zostawmy sobie tutaj. Dobra, teraz tak, tutaj. To jest kolonia imperialna i to będzie posiadało tak. Gdzie jest stocznia? Tu jest jedna stocznia, poproszę jedną stocznię. Zbuduj po 5 labów, nie? I technologii, znaczy tych centrum wywiadu.
Co to jest za tam? 58, 9. Okej, to jeszcze dołóżmy. Ile tu jest? 10, 11. To jeszcze 4 ekstrakcje radioaktywne. Niech gospodarka, niech wydobywają, nie? Gospodarka musi z czegoś się ten... Z czegoś brać. Imperial Colony z kolei tutaj jest dużo... O kurde, dużo jest fajnych rzeczy. Może tak. Ile wszystkim to jest? 20. Dobra. To tak. Space Yard. W sumie te kolonie są obok siebie, więc jakby tutaj nie ma sensu budować resupply, więc dobra. Jeszcze raz. Tutaj. Space Yard Facility. Czyli 19. Dobra, zrobimy tak, po 3. Farmy. I teraz po 5. 10, 16, 10, 19, 20. No i dobra, mamy zapełnioną planetkę. O kurde. Tu będzie wielka stocznia. Coś czuję. Ale przyjąłem po prostu piękną rzecz. Dobra, niech oni się tutaj dobudują. Z kolei tak. Dobra, ty widzę, że tutaj konstruujesz już coś, więc dobra. Gdzie jest najbliższy konstruktor? Dobra, ukaże się nam, tak czy siak. O kurde, 10. Mhm. Populacja staje się szczęśliwsza. No i super. Heavy construction, battleshipy. Pancerniki poziomu drugiego. Dobra.
Dobra, Technology Minister. To jest... Tylko sprawdzę, nie? Sprawdzę i ten pancernik ma 900 kiloton. Żaden z naszych statków 900 kiloton nie ma. 900 kiloton ma chyba... Tak, Gwiezdna Kuźnia tylko. Dobra, poczekamy w takim razie. Natomiast tutaj pójdźmy w to teoretyczne i sprawdźmy tak, co nam daje co? Chemistry, Plasma Missile Weapon, nie, Construction Robotics, nie, Industry Computers. Torpedy! Jaka była różnica w tej grze między torpedami a pociskami? Znaczy Master of Orion była taka, że pociski były rakietowe, nie? Były skończone, a torpedy były nieskończone. Cholera wie. Inżynieria planetarna. Utylizacja planetarna. Astrofizyka. Wiecie co? Może pójdźmy w tą astrofizykę, zobaczymy, co nam to da. Weapon Overloading System. Plasma Missile Weapon. No też są fajne rzeczy, to są pociski plazmowe, nie? Dobra, wiecie co, możemy w to pójść? To jeszcze badamy oprócz tego. Medical Treatment. Sensors. Dobra, 7% to może. Pójdziemy 24% w co? Może pójdziemy w te. Weapon Platforms. No. To jest spoko. Bo będziemy mieli lepsze pociski za chwilę z chemii, z tytułu chemii. Natomiast platformy, nie? Broni przydadzą się. Ja zapomniałem oczywiście zbudować tutaj tych missile belts z poziomu trzeciego. Dobra. To zbudujmy 5 baz tego typu i niech to reorder item move top.
Done. I tu to samo. Ciach, 5 baz rakietowych. Niech coś ma do obrony, żeby to nagle nie przyleciało mi komputer i zrobił brzydkiego kuku, mimo że mamy no taki, a nie inny problem. Znaczy, że mimo, że tutaj jest większość mojej floty, nie? Bo w tą stronę jeszcze da się polecieć. No. Dobra, zbudujemy jeszcze 5 tutaj baz rakietowych. Reorder items on top. 7 tur. Dobra, trudno, poczekamy do 7 tur. Dobra, tymczasem. Aha, to patrzyłem, tak? Medical treatment da nam lepsze Medical Bay. Aha, czyli medical treatment nie daje już nam fajniejszych tych. Pancerniki chyba mają maksymalnie 200 tych. Dobra. Biologia. No broń biologiczne to podejrzewam, że to są bronie, które nam będą dawały karę do dyplomacji i raczej tego nie będę rozwijał, aczkolwiek drugi poziom biologii może też mieć, tak samo drugi poziom astrofizyki. O kurde, wiecie co? Bo te nasze bronie, to one tak do końca złe nie są, ale mam jakieś takie dziwne wrażenie, że one za chwilę nam mogą się skończyć. A jest! High Energy Discharge Weapon. Reaper Beam. Small Incinerator Beam. Reaper Beam. A to jest bardzo małe. Kurde, można by pójść w to. Massive Ionic Disruptor. Co to kurde jest?
Dobra, wiecie co? Zrobimy inaczej. Niech nam się chemia zbada, bo i tak i tak potrzebuję tą plazmę, nie? A potem jak chemia się nam zbada, to z tego, co z chemii zostanie, to sobie wrzucę właśnie w te eksperymentalne bronie i będziemy się bawić. Ale to w następnym odcinku, moi drodzy, tak więc Vandelf to było Space Empires 5 następnego odcinka. Na razie, cześć.